Karolina, jak przygotowania do ślubu?
Pełną parą, dużo się dzieje i przyznam się, że bardzo sobie cenię pomoc mojego narzeczonego Rogera i mojej wedding planerki, dlatego że teraz u mnie zawodowo bardzo, bardzo intensywnie, więc sama na pewno byłoby ciężko podołać temu zadaniu.
No właśnie, co taka wedding planerka robi w twoim przypadku? Absolutnie wszystko? Czy jednak coś wzięłaś po prostu na swoje barki?
Prawdą jest to, że ja uważam, że teamwork jest bardzo ważny, więc ja jak coś robię i nawet decyduję, to pytam się wokół ludzi, na których mi zależy albo z którymi współpracuję, żeby też sama nie decydować i bardzo sobie cenię innych zdanie, więc poniekąd wszystko wspólnie robimy. Wiadomo, że Paulina, moja wedding planerka, jest jak wybawca, bo jeździ tu i tam, wydzwania, wszędzie załatwia, ogarnia sprawy, natomiast też w miarę możliwości i dostępności w grafiku pojawiam się w danych miejscach i rozmawiamy również o różnych rzeczach. Więc jakby wszystko dzieje się wspólnie, mamy rozmowy, mamy spotkania, tego jest bardzo dużo. Tak naprawdę nie zdawałam sobie wcześniej sprawy z tego, ile pracy zajmuje organizacja takiego ślubu, bo ta lista po prostu nie ma końca.
A teraz jak tak sobie myślisz, jak już wiesz, że to się po prostu dzieje i za chwilę się wydarzy, to czy zdarza ci się pomyśleć, czy ty jesteś gotowa na ten ślub? Na to życie po ślubie?
Ja jestem gotowa. Gdybym nie była gotowa, to bym w ogóle nie podejmowała się takiego zadania i takiej...
Pytam, czy po prostu nie pojawiają się wątpliwości na przykład.
Nie, nie, nie. Mam wspaniałego mężczyznę obok siebie i ani razu nawet nie było dnia, kiedy pomyślałam, że może to nie jest to. Jakby między nami jest tak dobrze i mój narzeczony mnie tak <laughs> wspiera, nawet robi pranie, więc jakby <laughs> bardzo mu za to dziękuję.
Jeszcze żadnych rzeczy nie zniszczył.
No dobra, no coś tam się pokolorowało, wiecie, ale to nie o to chodzi. Ja po prostu będąc na planie i skakanie z planu na plan, nie jestem w stanie robić pewnych rzeczy, więc bardzo jestem wdzięczna za pomoc w takich domowych rzeczach.
A jeśli chodzi o gości, to ktoś znany będzie?
Będzie?
Kto?
A dowiesz się.
O, czekam na zaproszenie.